Grupy badawcze potwierdzają to, że medytacja jest korzystna dla naszego zdrowia. Zachód otwiera się na wiedzę wschodu, wschód otwiera się na wiedzę zachodu. Tworzyć człowieka kompletnego, zarówno świetnie ogarniającego duchowość, jak i materię. Witaj na kanale Droga Wyższej Świadomości. Ja się nazywam Jacek i pomagam ludziom stawać się bardziej autentycznymi wersjami samych siebie. W tym nagraniu postaram się przybliżyć bardziej temat obecnie coraz popularniejszy, czyli konfliktu idei, wschodniej wiedzy o magii, o medytacji, o rozwoju duchowym. Wielu wolnomyślicieli, wielu ludzi, którzy poświęcili całe swoje życie na zgłębianiu e, tematyki świadomości e, i z drugiej strony zachodnia myśl szkoleniowa, tak to nazwę, czyli cała wiedza o mindsecie, o, o pozytywnym myśleniu, o med, medycynie alterna- konwencjonalnej, czyli tej akademickiej, właśnie w porównaniu do medycyny alternatywnej, która owszem też jest jakby na tak zwanym zachodzie kultywowana, to chociażby przez starą medycynę germańską, czy biologię totalną. I w porównaniu jakby tych dwóch rzeczy uważam, że jakby najbardziej istotne jest sprawdzenie tego pod tym kątem, że mamy do czynienia z czymś takim, z takim konstruktem, że jeśli coś nie jest potwierdzone na tak zwane akademickie szkołko i, szkiełko i oko, to wówczas e, część ludzi ma problem, żeby wziąć to za jakkolwiek wiarygodne fakty i dopiero gdy jakiś wielki naukowiec czy jakieś laboratorium powie, że tak, oni mają rację, to nagle większość ludzi zaczyna się dopiero nad tym zastanawiać, zaczyna dopiero dopuszczać do swojej świadomości, że coś takiego w ogóle może e, mieć rację bytu. Ale zanim nie potwierdzi tego jakaś mądra głowa z jakimś certyfikatem tego, że ma tą mądrą głowę, albo jakieś laboratorium, które jest w jakikolwiek sposób uznane, no to ci ludzie całą wiedzę, która jest na przykład dawana zza wschodniej granicy, tak to nazwę, uważają za bójdy, uważają za po prostu mm, bujanie w obłokach, a gdy się okazuje, że mm, jednak coś w tym jest, <laughs> jednak e, ta wiedza ma za sobą ciekawy przekaz i też dużo prawdy za tym idzie, ale dopóki jakby nie jest to mm, fizycznie potwierdzone przez e, jakieś eksperymenty, przez jakichś naukowców, no to o, ludzie mają problem z tym, żeby e, zacząć w coś wierzyć, e, zamiast zacząć po prostu wziąć i zacząć to testować. Zacząć to testować na swoim e, jakby doświadczeniu, swoim ciele, swoim życiu i sprawdzić po prostu doświadczalnie, czy działa, bo ta wiedza, na której opieramy się tutaj na tak zwanym, nazwijmy to, zachodzie, polega na tym, że wierzymy komuś, kto ma jakikolwiek tytuł, który coś tam, ktoś tam i tak dalej. A jakby wschodnia wiedza jest przekazywana, nazwijmy to, pokoleniowo, aczkolwiek mi tu chodzi bardziej o taki konstrukt, że jest to wiedza przekazywana od tysięcy lat w zasadzie. Jest to mm, w książce bodajże Anna Way Markusa Schrenke jest napisane o tym, że wiedza wedyjska ma prawie pięćdziesiąt tysięcy lat. No to, no sorry, no nie jesteśmy w stanie na zachodzie nawet pomyśleć, co się wtedy na zachodzie działo, bo u nas <laughs> jakby na lekcjach historii dowiadujemy się, że najstarsze cywilizacje mają pięć sześć tysięcy lat, które na Ziemi funkcjonują. Może w porywach troszkę więcej, jak ktoś się bardziej do tego przyłoży. Ale no po prostu pokazuje ogrom tego, jak, jak wielkie doświadczenie mają wschodnie cywilizacje. Już tutaj nawet nie będę poruszał kultur indyjskich, bo to jest jeszcze inny level, <laughs> tak to nazwę. Na razie skupmy się na porównaniu właśnie Zachodu, zachodniej wiedzy na temat rozwoju człowieka, psychologia, psychiatria, medycyna, z wschodnim podejściem do człowieka, czyli podejścia właśnie w sposób całkowity, podejścia do człowieka w sposób e, kompleksowy, że jeśli boli człowieka wątroba, ma uszkodzone nerki, bądź e, problemy z żołądkiem, no to nie podchodzi się pod to, że e, no trzeba wziąć jakąś tabletkę, czy e, trzeba wziąć jakiś inny antybiotyk, mm, bo może przejdzie. <laughs> Jest to trochę takie leczenie objawowe, leczenie objawów na zasadzie, że woda nam kapie z rury, no to bierzemy szmatkę i wycieramy, um, wycieramy tą wodę, która nam skapała i nic więcej nie robimy. Nie zastanawiamy się, czemu ta woda kapie, czemu ten rurociąg przestał funkcjonować właściwie. Nie rozkminiamy tego w ten sposób na zachodzie, tylko staramy się to podejść bardzo objawowo, a natomiast na, na wschodzie często jest takie podejście właśnie zastanawianie się, czemu to nie działa, jakie są przyczyny tego, że ten wodociąg szwankuje, jak to naprawić, co jest tego jakby przyczyną. Oczywiście, tak jak tu już wspominałem, pojawiają się już jakby dziedziny nauki na zachodzie, które też do tego tak podchodzą w sposób całościowy. Mam tu na przykład na myśli totalną biologię, czy właśnie mm, medycynę germańską. Ale e, przeważa mimo wszystko nadal na zachodzie myślenie, że jeśli boli tutaj, to trzeba tutaj naprawić, załatać, e, zakleić i będzie chodziło. <laughs> No co nie jest akurat zbyt e, dobrym rozwiązaniem w mojej opinii. Następnym punktem, który chciałbym poruszyć, jest to, że na wschodzie od, w zasadzie od zawsze mówi się o czakrach, o meridianach, o energii przepływającej przez nas, przez nasz organizm, która zarządza naszym organizmem, buduje go, jej przepływ przez poszczególne organy w naszym ciele powoduje określony stan samopoczucia, określony stan zdrowia. Jeśli gdzieś jest jakiś blok, gdzieś jest jakaś niezgoda, jakieś zwarcie w, w, w przewodach, to mm, ludzie ze wschodu wiedzą, że w bardzo wielu przypadkach problem nie leży w tym, że zatka- zatkała się y, aorta na przykład i trzeba przepchać tętnicę, tylko wiedzą, że na przykład problem jest w tym, że jakaś energia się zablokowała, że trzeba odblokować właśnie ten potencjał, potencjał energetyczny, że trzeba ruszyć tą energię z ciała i wówczas nagle się zacznie wszystko e, samo naprawiać, bo nasz organizm ma bardzo dużo jakby systemów, które są nastawione wręcz na autoregenerację.
Troszkę mi to przypomina taki pojazd, który wysyła się na inną planetę, który po prostu ma w sobie wbudowane systemy autonaprawcze, autoregeneracyjne, żeby po prostu w razie uszkodzeń jakichś sam był w stanie się naprawić. E, tutaj troszkę nawiązanie do technologii, aczkolwiek wydaje mi się, że bardzo trafne. <laughs> Także wystarczy nie przeszkadzać jakby naszemu organizmowi i dostarczyć mu niezbędnych surowców do napraw i on się sam zacznie naprawiać. W myśl zasady, że jeśli nie szkodzisz, to już pomagasz. <laughs> Także tak bym tutaj ujął. Zauważmy, że na przykład na Zachodzie jest mowa o tym, że warto się relaksować, odpoczywać. Coraz więcej jest już nawet, już nawet się pojawiają głosy o tym, że medytacja jest dobra, że to, co było piętnaście lat temu, że, że to jest demoniczne, że Kościół zakazuje, że nie pójdziesz do nieba, jak będziesz medytował, że po prostu straszenie takie mocne z punktu widzenia pozycji siły, że po prostu ja mam argument taki, że władam Kościołem i wszyscy się będą mnie słuchać, co ja powiem ludziom, to teraz zauważmy, że już nawet dosyć mocne e, laboratoria na całym świecie czy grupy badawcze potwierdzają to, że medytacja jest korzystna dla naszego zdrowia, że powoduje przyrost istoty szarej na przykład w naszym umyśle, że powoduje uspokojenie hormonów w naszym ciele, że powoduje lepsze samopoczucie, możliwość klarowniejszego myślenia, poukładania wielu rzeczy. To jest po prostu niesamowite, jak to ewoluuje, jak mm, Zachód otwiera się na wiedzę Wschodu, Wschód otwiera się na wiedzę Zachodu. Mm, jak ta wiedza jest po prostu e, przekazywana z rąk do rąk, jak tutaj się dużo zmienia. E, nawet hmm, badania są bardzo poważne, do których dotarłem na temat tego, że e, człowiek, e, przez człowieka płynie energia. Są nawet na to odpowiednie markery chemiczne. Jeśli, mm, jeśli w odpowiedni sposób się zabarwi, um, substancję się wprowadzi do człowieka, um, miejsce, w których Chińczycy pokazali jako punkty energetyczne, tak jakby węzłowe, to dokładnie w miejscu, w którym wyliczyli, że <clears throat> jest, powinno być nakłucie. Jeśli się to w odpowiedni sposób zrobi, to rzeczywiście <clears throat> człowiek pod rezonansem widać, że <clears throat> ta Substancja wprowadzona do człowie- człowieczego organizmu właśnie zachowuje się dokładnie tak, jak to opisali Chińczycy wiele tysięcy lat temu. Bez tej technologii, co my mamy. W ogóle używając zupełnie innych systemów badawczych. To jest po prostu niesamowite, że to, co oni zrobili wiele tysięcy lat temu, <clears throat> teraz medycyna, tak to nazwę, nowej technologii, aczkolwiek uważam, że technologia, która była kiedyś na wschodzie, jest dużo nowocześniejsza tej, którą dysponujemy teraz e, tutaj na zachodzie, ale nazwijmy to, że nowa technologia tutaj e, zachodnia potwierdza występowanie meridianów, e, potwierdza w zasadzie zachowanie czakr, e, zachowanie całych tych centrów energetycznych dla tych osób, które boją się stwierdzenia czakry. Um, Czakry to jest też tak naprawdę wstęp do energetyki. Później jeszcze warto jeszcze głębiej zgłębić ten temat odnośnie swojej własnej energii, zarządzania tą energią. Są też filmy u mnie na kanale wcześniej, na wcześniejszych filmach, na które serdecznie zapraszam, między innymi na, tematyku, na tematyce wewnętrznej gwiazdy czy kryształu duszy. Także wszystko to jest w zasadzie mm, potwierdzane przez naukę. I tak załóżmy, za, pójdźmy dalej z tematem, że załóżmy, że za, zauważmy, że wiele religii jakby w swojej jakby podstawie, w swojej jakby założeniach takich na samym początku tworzenia opierały się o miłość, opierały się o zrozumienie, opierały się o wsparcie drugiego człowieka, opierały się o to, żeby żyć w tej harmonii, żyć w tej miłości do siebie, do bliźniego, po prostu, żeby na tej ziemi rosła harmonia. Oczywiście później się w wielu przypadkach to mocno wykoleiło i ja już na to nie, już tego nie rekomenduję, tylko mówię o <laughs> samym początku, że zobaczmy, że wszystko jakby miało początek zupełnie inny niż ma to teraz. Oczywiście teraz prawie każda religia jest do wymiany <laughs> i kompletnej relokacji bardzo wielu przekonań, wierzeń i tak dalej, aczkolwiek chodzi mi o sam początek tego, o założenia, jakie mieli, um, jakie miały te istoty, te, ci awatarzy, którzy byli jakby na zapoczątkowaniu tych wierzeń. I na sam koniec chciałbym powiedzieć Wam, że zauważmy, że Wschód bardzo mocno nacechowany na wiedzę o energii, wiedzę, wiedzę energii serca, pola energetycznego, wiedzę niematerialną, wiedzę duchową odnośnie spokoju, dobrego samopoczucia, zrozumienia istoty energetycznej, zrozumienia rzeczy niematerialnych i porównanie to z zachodnią wiedzą o materii, zachodnią technologią. I jesteśmy tutaj po to, żeby połączyć te dwie mm, struktury myślowe i stworzyć człowieka kompletnego, zarówno świetnie ogarniającego duchowość, jak i materię, wchodzącym zarówno w super biznesy, na których zarabia bardzo dobre pieniądze, jak i jest spełniony duchowo, świadomościowo i w tym kierunku bardzo dobrze się rozwija. Bądźmy takimi ludźmi, do czego bardzo serdecznie zapraszam do drogi środka, wybraniu najlepszej drogi, żeby być szczęśliwym. Także jeśli ta wiedza Ci się podoba, zapraszam serdecznie na stronę na Facebooku Droga Wyższej Świadomości, jak i do grupy Droga Wyższej Świadomości i również zapraszam na stronę internetową Droga Wyższej Świadomości, na której poznasz możliwość współpracy ze mną na różnych procesach poszerzających świadomość i umożliwiających dostęp do pułapów swojej świadomości, do których nie sądziłeś, że jest możliwość spojrzeć na to z takiej perspektywy, jak również wielu innych ciekawych procesów i mm, rozwiązań, które oferuję i do których, do których skorzystania serdecznie zapraszam w celu właśnie wzrośnięcia, poszerzenia swoich kompetencji, narzędzi, którymi posługujemy się w tej rzeczywistości i odpowiadamy na bodźce z rzeczywistości w taki sposób, jaki najlepszy jesteśmy w stanie. Jak i jeśli podoba Ci się ta wiedza, zapraszam oczywiście do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, jak i do dzielenia się swoimi komentarzami pod filmem, jak i na Facebooku. O, dziękuję serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia i do zobaczenia również w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.